Witam wszystkich, tu Maniek na rowerze. Dzisiaj będziemy trochę jeździć rowerem, trochę spacerować. Wybieram się z Asią na y, spacer po wydmach. Y, jest to wandelfestival, y, co znaczy po prostu spacer, spa, y, festiwal spacerów. Y, są, są, y, na tym spacerze są, y, jest kilka tras. E, Będziemy, wybieramy prawdopodobnie dwie, zobaczymy, jak będziemy się czuć, bo w Holandii znowu się leje żar z nieba i nie wiadomo, jaka temperatura nam dzisiaj dopisze, więc wybieramy się może na dwie trasy, może na jedną trasę, zobaczymy. To wy też zobaczycie. Co będziemy robić? No zbieramy na... Mam taką fajną koszulkę z serduszkiem. Tu mam napis wandelfestival. <clears throat> I zbieramy kasę na walkę raka, walkę z rakiem piersi. Muszę się chwilę zastanowić, żeby nie przekręcić nazwy. Jest to taka duża impreza plenerowa, gdzie ludzie będą spacerować po wydmach. Mamy wytyczone trasy, różne trasy. Trasy jest bodajże trzy, trzy takie dla harpaganów, czyli takich, co spacerują i mają siłę, mogą chodzić. I jedna jest dla inwalidów, gdzie można się przemieszczać po asfalcie wózkiem inwalidzkim. Każdy może wziąć udział w tej, w tej zabawie, a pieniążki wędrują do wspólnej puli i, i ratujemy kobiety. Dobra, widzimy się na trasie.
Wyglądają na takich
No to jesteśmy.
Groep uit Vlijmen die ook meeloopt met het Drunens Wandelfestival.
Jesteśmy teraz na tym punkcie startowym.
Ik heb bijna een liedje in mijn hoofd, hè.
Ostatnia toaleta.
Ik weet nu dat er een...
Ostatnia toaleta, ostatnie mycie rączek i ruszamy w trasę.
Heel goed. Jongens, veel plezier, tot strakjes.
Życzą nam powodzenia i idziemy. szesnaście kilometrów trasy podzielony na dwa punkty, na dwie etapy po osiem.
Kijk, en een en al liefde voor Wantje, hè.
Także pierwsze osiem i zobaczymy, czy dajemy radę robić drugie osiem.
Dus wat dat betreft uh, heel goed.
osiem. Oto nasza trasa. No, oczywiście trasa już jest złożona w kosteczkę, ale tam jest mnóstwo ludzi, także raczej pójdziemy za wszystkimi.
Tak, tylko że najpierw trzeba dobrze wycelować, gdzie zacząć.
Mhm.
Zaraz za mostem, przed mostem w lewo czy za mostem? Patrz, panie już wracają.
A więc ustaliliśmy. Zaczynamy od trudniejszej trasy, od różowej. Ta różowa karteczka to jest trudniejsza trasa. I pierwsza, pierwsza nasza rundka jest po wydmach, czyli takich naprawdę po piachu piachu.
Koło dekoja będziemy szli.
A drugą rundkę, a czemu nie?
No tu jest ten. De weg oversteken T H W Groenten, Groentenkwekerij de Kooi.
A drugą trasę, a drugą trasę robimy sobie e, łatwiejszą. Przez e, leśną. Mamy Deinsen, tak to się nazywa Deinen?
Tak.
Deinen? Da.
No to jest Landerbezin. No nie jest przez ten.
O!
Przez wydmę.
Tym razem nie ma trasy przed wydmy, tylko będziemy ich wędrować sobie w innych terenach. Landenweg, czyli po prostu po, po polnych, a później, później idziemy do lasu. Może ze względu na to, że jest taki, taki, taka temperatura. Zobaczcie, jaka różowa fala idzie.
Z góry było widać. Jeszcze kamera do góry nogami.
To co? Nie wiem, co to. Aha.
Tak mi się śmiać chciało.
Nie. Tutaj. Bokiem.
A, tam jest skałka.
Nie cała nasza trasa prowadzi przez, yy, przez park. Teraz wędrujemy przez miasto, jak to w nazwie tego naszej, naszego spaceru dzisiejszego jest Drunense Fest, e, wandelfestival, czyli jesteśmy w miejscowości Drunen teraz. I za chwilę wyjdziemy na główną ulicę tego miasteczka. Przepraszam, i wsi, bo w Holandii nikt, żadne, żadne miasto, żadna wieś nie chce zostać miastem, bo tra- traci wtedy wszystkie przywileje wsi i zaczyna się robić drożej. Więc w Holandii jest dużo wsi, a mało miast. Właśnie ich tego nie widziałem. O, patrz, kwiatuszki. O, tutaj. Tak szybko nie pytam.
Słuchajcie, my kończymy pierwszą część trasy. Zanim wejdziemy na stadion i będzie, będzie muzyka i ten cały gwar, no to tak krótko podsumowanie. Krótkie podsumowanie. No trasa fajna. Bar- troszkę bardzo pomieszana z miejską, także dla każdego coś fajnego. No i teraz weźmiemy, za chwilę będziemy mieli, to za chwilę zobaczycie, metę jakby, jakby ktoś chciał już skończyć. No i w tym momencie my zaczynamy drugie okrążenie innej trasy i teraz pójdziemy na trasę leśną. Jakby polne, rolnicze. To była ta pierwsza nasza, nasza część, a teraz będziemy typowo leśną, czyli pójdziemy w tamtą stronę. Jeszcze dokładnie nie wiem gdzie, bo idziemy na opis, także ciężko się zorientować na tych punktach, gdzie będziemy się znajdować. To dopiero wszystko wyjdzie, jak ze Strawy to, co zapisaliśmy całą trasę, będziemy mogli sobie ją przestudiować i przejrzeć. No jak słyszycie, orkiestra już przygrywa nam ostatni kawałek pierwszej części trasy.
Co, gdzie, jak.
Trasy, jak już mówiłem, są cztery. My robimy tylko dwie. szesnaście kilometrów. Każda trasa po osiem. W sumie mogłem teraz nagrywać zakończenie pierwszej części. No ale się obawiałem, że tu gra muzyka i że za tą muzykę mi przytną, przytną zasięg filmu.
O i tu zobaczcie, tu zobaczcie, możemy wybrać. Jeżeli już kończymy, to idziemy sobie przez ten różowy, różową bramę i wtedy jest zakończenie. A jeżeli idziemy następne okrążenie, to idziemy z lewej strony. Chwila odpoczynku i zaczynamy następną część.
Als ik kijk naar de telefoon, dan is het uh, in mijn beleving een
Czas zacząć leśną trasę. Słyszycie? Jest orkiestra, naturalna orkiestra. Teraz będzie przyjemnie. Zbliżamy się do wydm. Zobaczymy, ile w tym roku wydm przejdziemy.
O,
Co?
kolano wyciągnął.
No, ale nie w tą pogodę.
Ale tu normalnie też tak można połazić, nie?
Tak. Bez problemacji.
Jakiś byłbyś zadowolony.
Nie o to chodzi, że nie masz zobacz, to masz alergię.
Myślałam, że tu są jakieś numerki.
Rower bierzemy. Dwa tygodnie na pustyni.
Woda nam się kończy.
Woda nam się kończy. Będziemy musieli sikać do butelki. I rower stoi. To jest coś. Nie ma to jak Holandia. Nawet rowery są na pustyni. I nikogo wokoło nie ma, nie?
No nie ma.
Ale rower zapięty. Chociaż zapięcie trzyma na słowo.
A widziałeś? Wszystkie papki wyrzucił.
<laughs>
Mm.
Puść ręce.
Dat een aantal mensen zeggen van nou, weet je wat, we gaan toch nog eh, voor het goede doel onze beentjes laten gaan. En we hebben vandaag meer dan dertienhonderd wandelaars mogen verwelkomen. Dus dat is natuurlijk een gigantisch mooi inderdaad. En het applaus is absoluut wel uh, waar. Maar dat is een heel mooi aantal. En dat betekent automatisch dat we ook volgend jaar natuurlijk weer verder gaan met het Drunens Wandelfestival. Dus ben je heel toevallig je agenda al aan het vullen voor volgend jaar? Zaterdag negenentwintig juni tweeduizend vierentwintig. Dus zaterdag negenentwintig juni tweeduizend vierentwintig. Op het podium staan ze klaar, de dames waar we elk jaar rijk.
No tak. E, Drunense wandelfestival zakończony. Przeszliśmy dwie trasy. Każda z tras miała osiem kilometrów, czyli przewędrowaliśmy szesnaście kilometrów. E, jedna trasa, którą przeszliśmy, była raczej po polach, łąkach i z akcentem takim rolniczym, a druga raczej przyrodniczym, leśnym, co już widzieliście. E, wędrowaliśmy po, po wydmach, po, po obrzeżach wydma. Było strasznie gorąco, strasznie dużo, dużo, duża temperatura. Jesteśmy trochę umęczeni, ale daliśmy radę. Zebraliśmy dużo pieniędzy. Ile dokładnie nie wiem, także tu za chwilę się pojawi, jak e, znajdę informację, ile pieniążków zebrane zostało. E, jeszcze nie wiem, bo akcja e, skończyła się pół godziny temu. Jest godzina osiemnasta. Akcja skończyła się coś... W sumie tak, w sumie godzinę temu się skończyła. Akcja skończyła się godzinę temu i mogli, możemy, mogłem, mógłbym powiedzieć, ile mniej więcej na teraz jest zebrane, ale to jest takie orientacyjne, bo jeszcze są takie puszki małe, które się wrzucało, także to by, by była bardzo intera-, e, orientacyjna. Wydaje mi się, że jak będę składał ten film, montował ten film, to będę już wiedział dokładnie, ile zebraliśmy. Dobra, ja mam tyle, tyle dla was. Wiecie, co macie robić. Tutaj, tu, tutaj, tu właśnie jest taki znaczek. Subskrybujcie. E, tutaj są takie, takie lajki, także możecie tutaj, tutaj lajka wrzucić. Ja już, y, za wszystko bardzo dziękuję. No i widzimy się na kolejnych filmach, kolejnych trasach. E, raczej takich spacerowych jak teraz ten odcinek był nie będzie. No, aczkolwiek nic, nic nie mogę po-, nie, nic nie mogę powiedzieć, nic nie mogę zagwarantować, że nie pójdziemy na następny spacer. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!